Idzie ślepy lirnik z pochyloną głową, krajem spustoszonym nawałami chwały. Nasłuchuje głosów, które brzmią grobowo, śpiewa o przeszłości za kusztyk gorzały. Jest w gorzale prawda, ból jest i zabawa, zamęt w pustych głowach, interes w zamęcie. Nic nie wiedzą ludzie, więc pytają dziada, mów, co mamy robić, mów, co z tego będzie. Z pismem błyskawic obyte źrenice tak się rozwarły, że wzrok z nich wyplusnął, gdy grom się w pomruk obrócił i w ciszę, w której świt chmurny przykucnął. Nie wiem, co będzie, bom ślepy wędrowiec, lira ma za mnie przebiera w tematach. Stara nadzieja czy cierpienia nowe, kabza czy nowa krucjata. Pioruny prądem nabiły tę ziemię, znów zawiązują się konfederacje, rozprasza się pospolite ruszenie, posągi stoją na warcie. Kruszy się jedne, a kuje kolejne, kując i zbroje przy tym, i kosy, stare sztandary nieznana dłoń przejmie. Ze sztandarami i losy. Skończył ślepy lirnik, co zostało wypił, poszedł w swoją drogę przez popiół i śnieg. I pytają ludzie, wróż to czy polityk, wariat czy poeta, czy to wieszcz czy szpieg. Wywracają każde proroctwo na nice, kłócą się o znaki magiczne wśród pomstw. A on pod powieką widzi błyskawice, słyszy ciszę, co w pomruk się zmienia i w grom.